Ile jest prawdy? Ja bym chciał sprawdzić i przygotowałem się do tego, żeby nie było, że ty pamiętasz wszystkie nazwiska koleżanek i kolegów ze swojej klasy.
Szkoła podstawowa, tak.
Tak. Ty masz naprawdę taką pamięć?
Nie, po prostu to były, no nie wiem, chyba tak, nie wiem.
Ale możemy spróbować? Bo ja mam, ja, ja mam tą listę.
Tak.
Poproszę stosowny dźwięk.
Już Błasiak, Błażejewska, Bińczyk, Ciach, Czembor, Dębiec Anita, Dębiec Teresa, Feliński, Forma, Gierowski, Janich, Jeleń, Kobierski, Kołodziejczyk, Korczyński, Koszada, Król, Kuciński, Kuna, Michoń, Nyks, Przewoźniak, Rakowski.
He, nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Kuna, siadaj, pała! A gdzie Chojnacki?
Dlaczego? Chojnacki, jest!
A, Chojnacki!
Leszek, przepraszam cię bardzo.
Leszek Chojnacki padł. Jak mogłaś zapomnieć o Chojnackim?
Przepraszam.
No, no, czyli nie pamiętasz. <laughs> Iza, to jest, przecież my się czasami gdzieś tam widujemy. Ja oglądam też filmy z tobą. Znaczy ja uważam, że twoja rola w Drogówce jest epicka. Znaczy to jest w ogóle trudny film, ale, ale grywasz też w filmach, które pokazują twoje amplua, no Teściowie. To jest fenomen. Znaczy w ogóle ja mam takie wrażenie, jak ludzie oglądają te, ten film Teściowie i Teściowie dwa, to tak jakby Magda Gessler była w każdym domu. Rozumiesz, że jest coś przerażającego i fascynującego zarazem. Masz dobry czas, nie?
Tak, mam szczęście teraz, tak, tak, tak.
No.
I, ale bardzo też ciężko na nie pracuję, Kuba.
No wiem.
I, e, I pracowałam zawsze, ponieważ wydawało mi się, że praca to jest jedyna rzecz, na którą mam wpływ.
Ale skąd twoim zdaniem fenomen filmu Teściowie? Bo to się zrobiło kultowe. Mało tego, to za granicą bije hity.
Tak. Wiesz co, to jest tak...
Myślisz, że to jest problem? Miałeś jakieś doświadczenie w ogóle? Bo to jest w Polsce takie słowo teścio, teściowa i od razu tak, teściowa, teściowa, rozumiem, teściowa.
Nie, wiesz... Nie, nie, wiesz co...
Jakby Al-Kaida, Al-Kaida.
Nie, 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 to jest tak jak... Nie, jestem dobrą aktorką, nawet bardzo.
A.
I myślę, jak mam...
O!
<laughs>
<laughs> Aż ci poleję!
I jak mam... Polej mi, to prawda.
Tylko uważaj, żeby się nie zakrztusiła woda.
To e, wiem, wiem. I jak mam dobry, dobry materiał to i dobrego reżysera, to mm, potrafię to zagrać.
Ale świetne wyzwanie, no.